Zapraszam Was na recenzję książki Wielcy Muzycy Roberta Janowskiego oraz Macieja Szymanowicza wydawnictwa Dwukropek. Książka pięknie zilustrowana przez Macieja Szymanowicza przedstawia Wam kilkudziesięciu muzyków współczesnych, solistów, ale również zespołów. Całość rozpoczyna zespół ABBA, który jest bardzo dobrze znany przez wszystkich. Czteroosobowa grupa muzyków, która śpiewała w wielogłosie, a najbardziej znana jest z utworu ponadczasowego Mamma Mia. Młodzi czytelnicy znajdą tutaj muzyków o róż-, w różnych gatunkach, na przykład zespół A C D C, który jak się okazuje, tak naprawdę powinniśmy czytać Akadaka, czyli tak jak czyta się w ich ojczyźnie Australii. Ale oprócz tego mamy muzykę jazzową, czyli Louisa Armstronga, ale także oprócz mocnych gitarowych brzmień możemy s-, usłyszeć również Madonnę, a raczej przeczytać o niej, ale powiedziałam usłyszeć, ponieważ warto przy każdym nazwisku włączyć sobie jakiś znany utwór.
Piosenkę.
Zobaczcie, tutaj Wam pokazałam Boba Marleya. Czy wiecie, kim był? Autor, aby zaciekawić młodych czytelników, dodał interesujące ciekawostki z życia muzyków, takie jak o Davidzie Bowie, który użyczył głosu Maltazardowi w filmie animowanym Artur i Minimki. Ilustrator świetnie pokazał rekwizyty wykorzystywane przez artystów na scenie, które są właśnie bardzo kojarzone z nimi, tak jak Elton John i okulary, a także Eric Clapton i jego gitary, które nawet nazywały się. Tutaj mamy Lucy, a tu kolorową Crash. Na końcu chciałabym powiedzieć, że książka jest solidnie wykonana. Ma piękne, mocne kartki, grubą okładkę, ale również jej wielkość też nie jest zbyt mała, ani zbyt duża i świetnie nadaje się na półkę z książkami.